Nauczymy się tutaj dziergać skarpety od palców. Będziemy się uczyć dziergać te skarpety na drutach na żyłce, magic loopem, ale także opowiem Wam, jak można zrobić takie skarpety na 5 drutach pończoszniczych. Akurat te skarpety są w rozmiarze 39-41, ale są podane w opisie inne rozmiary także. Skarpety robione od palców. Zaczynamy robić tutaj i przechodzimy dalej do robienia stopy z wierzchu i pod spodem. Ja pokażę Wam cztery sposoby, cztery różne sposoby na narzucanie oczek tutaj, na druty i na dodawanie oczek tutaj. Także możecie sobie wybrać sposób, który najbardziej Wam pasuje. Następnie przejdziemy do robienia pięty. Pokażę Wam trzy sposoby na robienie pięty i następnie przejdziemy do robienia nogawki i oczywiście pokażę Wam, jak zakończyć taką skarpetę w elastyczny sposób, żeby tutaj ta góra nie była ani za ciasna, ani za bardzo luźna, żeby po prostu trzymała się na nodze. Zapraszam! I od dołu drutu w górę, czyli od zewnątrz drutu do środka i tutaj też od zewnątrz drutu do środka. Ale właściwie to nie ma znaczenia. Można też zrobić w ten sposób, że włożyć nitkę w środek i zahaczyć od góry. Przyciągamy sobie tą dolną żyłkę. I teraz widzimy, że mamy ładnie dwa rzędy zrobione. Tutaj jest bardzo ładny wzór, który będzie na czubku palców. Taka jodełka, przyplatanka.
Nabieramy po jednym oczku z drugiej strony. Raz, dwa, trzy, cztery i tak dalej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Przekładamy kolejne oczko na prawy drut bez przerobienia. Przerabiamy kolejne oczko na lewo i przyciągamy to, które przełożyliśmy bez przerobienia, przez to przerobione. Kolejne oczko na lewo odwracamy. Teraz robimy tak długo, aż mamy na drucie o jedno oczko mniej niż w poprzednim rzędzie. Tak. Właściwie znacznik już możemy odłożyć, dlatego że wiemy, że mamy tylko jedno oczko. Te znaczniki są tylko po to, żeby oddzielić te oczka, które są przerabiane od tych odłożonych, dlatego że po prostu możemy zgubić się w liczeniu i źle przerobić. W tej chwili wiemy, że już mamy tylko jedno ostatnie oczko, więc to nie ma znaczenia, czy mamy markier, czy nie. Chodzi po prostu o to, żeby poprzez dodawanie tych oczek uzyskać taką samą ilość oczek w skarpecie. Teraz będziemy zakańczać u góry skarpetę.
I niestety zwykłym sposobem zakańczania nie uzyskuje się za bardzo elastycznego zakończenia. I niektórzy mogą mieć wrażenie, że po prostu takie zakończenie jest troszeczkę tutaj ciasne i nieprzyjemne dla łydki. Ta skarpeta jest zakończona troszeczkę w specjalny sposób, który Wam teraz tutaj pokażę. I ten sposób daje takie zakończenie pomiędzy zwykłym zakończeniem a elastycznym.